Yamaha w trzech odsłonach. C P trzy, trzy kompetentne osoby, no i
No musimy coś z tym zrobić, każdy niech wybierze motocykl dla siebie.
zapraszamy do materiału.
Ja wybiorę ten najładniejszy.
Na pewno.
No na pewno. Ja wybrałem M T zero dziewięć, bo nie było R dziewięć, ale myślę, że jakoś sobie poradzę.
A ja wybrałem Tracera, ponieważ jest najbardziej uniwersalny.
Ja wybrałam Yamaha X S R dziewięćset, bo myślałam, że jako influencerka będę miała trochę bliżej do zderzaków.
Tracer ma wszystkie dodatki możliwe już zamontowane i nie trzeba do niego nic dokupowywać, dokupować.
A ja nie potrzebuję akcesoriów, bo mam Krzysia.
Ja nie mam nadwagi jak Tracer i nie jestem obudowany jak X S R, a jak będę potrzebował kufrów, to sobie założę plecak.
A ja mam zawieszenie, które się adaptuje zależnie od trybu jazdy.
Ja jako mistrzyni prostej mam też najdłuższy wahacz, ale sprawdzę, czy przy okazji jest też najgrubszy. Mm.
Może i Gosia ma najdłuższy wahacz, ale M T zero dziewięć idzie na koło jak wściekłe. To jest uliczny zabijaka i chyba właśnie o to chodzi w tym modelu.
Mm, a ja nie umiem pójść na koło. Ale to nic. Pan policjant powiedział, że i tak nie można.
Koło kołem, ale w trosce o pasażera nie ma co świrować. Tracer ma najwygodniejszą pozycję w długie trasy i najlepszą owieweczkę.
Czyż nie jest to idealny motocykl do ślubu?
Ale nie masz miejsca dla pasażera.
No to trudno.
Ale zawsze można poszukać kogoś właśnie, kto się zmieści.
To może się przymierzysz?
Biegnę. Na Nakedzie jest najfajniej. Nic mnie nie ogranicza, wiatr we włosach, wszystko się zgadza.
Motocykl do mojej ulubionej pozycji, czyli sportowej, ma klipony i można bardzo łatwo zejść na kolano, pod warunkiem, że stoi na nóżce bocznej.
A ja dojadę, was na, y, dojadę z was najdalej, ponieważ mam największy zbiornik.
W wersji S P mam hamulce Brembo i zawieszenie Öhlinsa.
Hello, no i pytanie, kto będzie najszybszy na torze? Na tym motocyklu na pewno ja.
Serio? Jeden silnik, trzy różne motocykle. Ciekawi jesteśmy, co wy byście wybrali.
Ja wybieram zawsze pod kolor kubeczka.
I musisz mieć zawsze ostatnie zdanie.